Cześć, z tej strony Ryszard Czarkowski. Dzisiaj wykonamy sobie test, który sprawdzi stan Waszych mięśni głębokich centrum. Przez mięśnie głębokie centrum mam na myśli mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie dna miednicy, przeponę, mięsień wielodzielny oraz głębszą warstwę mięśni skośnych brzucha. I teraz często bardzo pytacie, co w tym wszystkim jest najważniejsze. Moim zdaniem stabilizacja centrum jest gdzieś tutaj na szczycie tej listy, obok oddychania. Oddychanie jest jeszcze ponad stabilizacją centrum, ponieważ jest warunkiem koniecznym do prawidłowej pracy stabilizatorów centrum. Mięśnie, które wymieniłem, popularne nazywane są mięśniami core. I teraz zauważcie, że odpowiadają za stabilizację przede wszystkim odcinka lędźwiowego kręgosłupa, za stabilizację miednicy. Tak naprawdę to do tych mięśni przede wszystkim organizm wysyła jako pierwszą informację, kiedy chce wykonać jakikolwiek ruch. Czyli najpierw tutaj do mięśni centrum głębokich, później dopiero do tych mięśni, które wykonują na przykład odwiedzenie ramienia. I teraz przede wszystkim te mięśnie odpowiadają za postawę, czyli za to, jak w tym momencie stoję, oraz za zabezpieczenie każdego ruchu. Zauważcie jedną rzecz, jeżeli chcecie osiągnąć stabilność na przykład stawu ramiennego, tego się nie da zrobić bez poprawnej stabilizacji centrum. Czyli najpierw tu mamy taką bazę i na podstawie tej bazy możemy budować stabilizację ramienia, stabilizację kolana, jakąkolwiek inną stabilizację, ale bez tego nie da rady. Prosty przykład. Za stabilizację ramienia odpowiadają mięśnie stożka rotatorów. Mięśnie stożka rotatorów są połączone z łopatką, łopatka natomiast jest połączona z kręgosłupem. I teraz jeżeli kręgosłup będzie miał niepoprawne krzywizny, coś tutaj będzie się działo nie tak, łopatka będzie niestabilna, ramię, chociażbym nie wiem jak bardzo pracował nad tym stożkiem rotatorów, dzień w dzień te mięśnie katował, nie da się tego zrobić. Tak ramię będzie dalej niestabilne. Kolejny przykład. Budujecie piękne apartamenty, najlepsze materiały wykończeniowe, odporne na każde trzęsienie ziemi, powodzie, na wszystko. Ale całość tego budynku jest postawiona na drewnianych palach. Czy to się utrzyma? Nie. To są właśnie pale, to jest wasz fundament. Jeżeli on będzie stabilny, wasze ciało będzie bezpieczne, wasza postawa będzie prawidłowa, każdy wasz ruch będzie odpowiednio zabezpieczony.
Wykonajmy test sprawdzający stan waszych mięśni core. Kładziecie się na plecach i w tym momencie bardzo ważne jest znalezienie tutaj naturalnej krzywizny kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Przechodzimy miednicą do tyłopochylenia, w kierunku tyłopochylenia, miednicą w kierunku przodopochylenia, czyli robimy tutaj taką większą szparę pod lędźwiami i teraz przyjmujecie mniej więcej taki stan pośredni pomiędzy jednym a drugim. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tych przodopochyleniach, tyłopochyleniach, po prostu wciśnijcie sobie tutaj pod lędźwia dłoń i teraz ważnym będzie zwrócić uwagę na docisk odcinka lędźwiowego kręgosłupa na dłoń, czyli to, na ile dociskamy, to jest podstawowy kryterium w tym ćwiczeniu. Samo ćwiczenie będzie polegało na tym, unosimy nóżki i będziecie powoli opuszczać nad ziemię, powolutku, powolutku, powolutku. I teraz nad samą ziemią wytrzymujecie 4 sekundy i znowu jest zgięcie w biodrze i opuszczenie. Podczas wykonywania tego ćwiczenia, tak jak powiedziałem, zwracajcie uwagę na docisk tutaj lędźwiami dłoni. I wykonujemy ćwiczenie. To jest pierwsza wersja wykonania. Kilka sekund nad ziemią. Kolejny raz. Kilka sekund nad ziemią. I teraz jeszcze trzeci raz został, ja już go nie wykonuję, ale zwróćcie uwagę, że docisk na dłoń pozostał taki sam. Tutaj się nic nie stało z odcinkiem lędźwiowym. Udało mi się powtórzyć to 3 razy. Udało mi się wytrzymać 4 sekundy, dosłownie kilka centymetrów nad ziemią stopami. Teraz druga wersja wykonania. Unoszę. Ups. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Odrywa mi się odcinek lędźwiowy od dłoni, czyli ta szpara się powiększa. Nie jestem w stanie zrobić tego powoli, nie jestem w stanie utrzymać kilku sekund nóg nad ziemią. Czyli jeżeli tych trzech kryteriów nie spełniacie, albo tutaj odcinek lędźwiowy, ten nacisk się zmniejszył, odcinek lędźwiowy się oderwał, albo zrobiliście to mega szybko, albo nie wytrzymaliście tych kilku sekund nad ziemią, tudzież nie zrobiliście trzech powtórzeń, to jest druga wersja wykonania ćwiczenia. Podsumowując test. W pierwszej wersji udało mi się trzykrotnie powtórzyć to ćwiczenie. Udało mi się 4 sekundy w każdym powtórzeniu wytrzymać nogami, stopami nad ziemią i udało mi się przede wszystkim wykonać to ćwiczenie bez zmiany nacisku lędźwi na dłoń, tak? Czyli ta szpara tutaj pod odcinkiem lędźwiowym pozostała taka sama. To jest poprawne wykonanie tego ćwiczenia i taki stan waszych mięśni core zapewnia Wam bezpieczeństwo i poprawne wykonywanie ćwiczeń, poprawną stabilizację całego ciała.
W drugiej wersji niestety nie udało mi się utrzymać tego wolnego tempa opadania nóg, nie udało mi się utrzymać kilku sekund stóp nad ziemią i przede wszystkim tutaj lędźwia odrywało mi się znacząco, znacząco od podłoża, nie udało mi się utrzymać stałego docisku odcinka lędźwiowego na dłoń. Była to niepoprawna wersja wykonania ćwiczenia i teraz, jeżeli w takim stanie macie mięśnie core, mięśnie głębokie centrum, to nie zapewni Wam, one nie zapewnią Wam bezpieczeństwa podczas treningu siłowego, jak również podczas jakichkolwiek czynności w dniu codziennym.